We wtorkowy wieczór zapraszamy Państwa na koncert karnawałowy. Koncert w wykonaniu uczniów i pedagogów Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia imienia Feliksa Nowowiejskiego w Zgorzelcu. Koncert karnawałowy ma już swoją długą tradycję. Od kilkunastu lat Szkoła Muzyczna organizuje ten koncert i jego cechą charakterystyczną jest przede wszystkim różnorodność. Chwalimy się tym, co mamy. Prezentujemy właściwie wszystkie instrumenty oraz najlepszych uczniów. W tym roku takim leitmotivem, motywem przewodnim są gwiazdy, także najjaśniejsze gwiazdy szkoły muzycznej. Dzisiaj wystąpią nasi najzdolniejsi uczniowie i też jest tradycją, że na koniec koncertu prezentują się nauczyciele, ale w takiej odmienionej formule, w odmienionej formie, nie, nie po belfersku, nie tak jak na co dzień, tylko właśnie w repertuarze nieco lżejszym, co często bywa zaskoczeniem, zwłaszcza dla naszych uczniów.